No już jest blisko Piaseczna, także mili Państwo, już mnie zaczyna denerwować ta komórka z tą kamerą, z tego względu, że wszystko się coś dzieje na opak, trzeba ją naprawić jak najszybciej i spróbować zareklamować, bo to jest tragedia. Przedtem pamiętam dobrze, jak zostawiłeś na kamerze, jak to się mówi, tak później za, nie wiem, godzinę, za pół, za tego brałeś, tak samo było na kamerze, czyli na filmowym. A teraz się przestawia na zdjęcia i nie wiem, dupa jest, jak to się mówi. A tu jest już cztery literki mnie bolą. 363 mam kilometry. Proszę Państwa, znaczy przejechane. Na 10 litrach. Aż się nie chcę wierzyć w głowie. A turbina trochę nawala, czyli po prostu <laughs> jazda bez turbiny, tak trochę można by powiedzieć. I oszczędnie jest. No niestety, nie wiem, co się dzieje nadal. Nadal było dobrze, ale widzę, że jest. Czyli ten element z tym siłownikiem, tam jest membrana podobnie jakaś w metalowym takim czymś i trzeba będzie chyba nowe kupić, bo to może być od nowości i tak się dziać, że tam się zardzewiało albo coś takiego, membrana i nie puści za Boga i dupa. No nie wiem, jak to się rozbiera, chyba że się dowiem od kogoś, żeby nie spindolić czasami, jak to się mówi. No i na dwójce nie ma siły. Nie ma siły. Muszę tak wyczuwać w pedale, gdzie jest jak gdyby... O, teraz poszło. No i znów ma jakiś kawałeczek, co dodaje o gazu. Raz, dwa. No i teraz się rozpędza, idzie. Czyli coś tam gdzieś jest nie tak. Ludziska sprzedają złomy, samochody, które nawet nie warte są tych pieniędzy, no ale Polak chce wydymać Polaka, to jest stare powiedzenie od x lat.
Kurczę, ten też jedzie Opelkiem, kurczę, taka odległość jest dosłownie ze 100 metrów i jak przed te 100 metrów samochód hamuje, to i on, kurczę, ja cię pindolę, no naprawdę, ludzie. Odjedź bliżej, a nie. Już niedaleko. Muszę jeszcze podjechać do sklepu, bułki sobie kupić i nie wiem, chyba kiełbasy trochę, bo nie ma nic do chleba. Ojej, kochany. A kilometrów to zrobiłem 363, odjąć 125. To jest łatwo pomnożyć. Łącznie mam na liczniku 363 479 km przez 20 lat. Licznik nie był wkręcony. No już mi drętwieje ta prawa strona. Jeszcze kawałeczek. Ile? Z 1,5 kilometra. Kilometr. Już jadę w miasto, to stanę na poboczu i muszę wyjść i rozprostować. Muszę coś robić, jakąś gimnastykę, coś wymyślać, bo przecież ta rehabilitacja to była dobra, ale teraz jesteś w domu, nie ma tej rehabilitacji, to jest źle.
Kurwa skośna, puszczać go czy nie? Chuja nie puść! Jak zęby się przy... Puść!
Chłopy, mięsem nie rzucaj ta, no kuźwa.
Na rowerze też tak trzymaj.
A ty co? Kierunków nie ma? Ja pierdzielę. Kierunków nie ma w ogóle? Kurwa jego. Jezu, kochany. To trzeba mieć śrubę równiutko. Ja i filmuję tutaj wszystko. Może to jaki polityk. Jakaś teraz moda jest. Z głównej drogi się nie skręca, kierunków się nie wrzuca. O, patrzcie, wewnątrz miasta na rondzie wrzucił kierunek. Ja pindolę. O rany. Ja pierdzielę. O, jakie słońce, kurde bele. Jaka ładna noga. <laughs> No, ładna tam nóżka szła. Rozporek rozpadnięty, zgrabna. A tu wszystko do miasta. Wszystko. I jeden osiem. Nie, drugi. A ja trzeci. Ja pitole. A wszystko do miasta. Już nie wyrabiam. Już nie. Pośladek tutaj. I ta kość w pośladku to jest, już się tak boli, że od siedzenia, bo coś jest nierównego w tym siedzeniu. Jednak. To znaczy nie wiem już.
To siedzenie jest za wąskie. Tam są w środku pręty metalowe w gąbce. I to jednak ucisk jest. Także jest problem rozwiązany w zasadzie. Ja mam dużą gitarę. Ja to jeszcze jak jadę obojętnie jakim samochodem, czy to diesel, czy benzyna, to bardzo takie minimalne jak startuję, robię błyskawicznie, jak to się do gazu, pyk, pyk, żeby nie z gołego, żeby coś paliwa było, bo to różnie bywa jest. Pompka nie podaje, a to nie podaje, a tak coś tam zawsze jest, że jest szybciej. Zresztą tak się przyzwyczaiłem przez tyle lat, od 76 roku. O, dzisiaj obowiązkowe piwo będzie, chociaż straciłem na to piwo. Trudno. Pani ekspedientka ze sklepu. O, zaraz znów sypnie słońcem.
Dobra, koniec, mili Państwo. Dalej już nie będę filmował. Żegnam się z Wami. Miłego wieczorku życzę, do następnych filmów i zapraszam się i pozdrawiam Was serdecznie.